Witam Państwa bardzo serdecznie, Maciej Kietliński, Bliżej Giełdy, czyli cotygodniowe webinarium poświęcone głównie naszej polskiej GPW, a na naszej polskiej GPW jak zawsze dużo się działo, zwłaszcza w ostatnim tygodniu. Stąd też taki temat naszego dzisiejszego odcinka, czyli PKN Orlen, nadzwyczajne zyski tejże spółki, wyjątkowo, powiedzmy rekordowe wręcz zyski. Też dzisiaj pojawiła się ciekawa informacja, jeżeli chodzi właśnie o ten koncern, to znaczy spółka, czy też koncern opublikowała aktualizację strategii na najbliższe lata i co jest najciekawsze, o czym też pisaliśmy w naszych komentarzach giełdowych, że prognozowaliśmy, że dywidenda w tym roku może być wyjątkowo wysoka z uwagi na liczne, powiedzmy, czynniki okołopolityczne, regulacyjne i tak też się stało. To znaczy ta dywidenda wyniesie 5,50 zł na akcję, co jest rekordowym wynikiem w historii całego koncernu. Natomiast też dużo kontrowersji, czy też może inaczej pytań budziły wyniki tejże spółki, czyli PKN Orlen za czwarty kwartał ubiegłego roku w związku z, powiedzmy, kontrowersjami dotyczącymi cen paliw w hurcie pod koniec listopada, potem w grudniu. Różne informacje na ten temat się pojawiały, więc postaramy się dzisiaj w naszym webinarium powiedzieć sobie trochę więcej o tej spółce, jak ona wygląda fundamentalnie i jakie mogą przed nią jeszcze być perspektywy w nadchodzącym roku. Ale nie tylko, ponieważ dzisiaj powiemy sobie też trochę więcej. Przygotowałem dla Państwa dwa wykresy makroekonomiczne. Mogą być dla Państwa ciekawe, zwłaszcza dla osób, które oczekują na obniżkę stóp procentowych, kiedy to właśnie może nastąpić tak zwany pivot RPP. Już dużo się mówi o pivocie Fed. Przypomnę tylko, że pivot jest to gra pod zmianę polityki monetarnej banku centralnego. Jeżeli chodzi o Fed, jest to gra pod taki scenariusz, że Fed niejako będzie bardziej gołębi w swoich założeniach, że jednak te podwyżki stóp procentowych będą niższe niż się wszystkim wydaje, a w końcu ten cykl podwyżek stóp procentowych wreszcie się zakończy. Chociaż przynajmniej na razie, jeżeli chodzi o Fed, nic na to nie wskazuje, raczej można zakładać, że na najbliższym posiedzeniu Fed zdecyduje się na podwyżkę stóp procentowych o 50 punktów bazowych. Natomiast nas interesuje przede wszystkim nasz polski rynek, co zrobi Rada Polityki Pieniężnej. Widzimy już, że od paru posiedzeń utrzymuje poziom stóp procentowych na niezmienionym poziomie, więc teraz wszyscy się zastanawiają, zarówno kredytobiorcy, jak i przede wszystkim my, inwestorzy, kiedy te stopy procentowe mogą zacząć spadać. Więc przygotowałem dla Państwa pewien wskaźnik wyprzedzający, który może pewne rzeczy sugerować. Dalej nastroje na Wall Street, jak one wyglądają, co tam się dzieje, zwłaszcza że widzimy, że jest pewne w ostatnim, powiedzmy, w kilku ostatnich dniach jest pewne schłodzenie nastroju, więc jak to wszystko wygląda, a później już przechodzimy do głównego tematu naszego dzisiejszego odcinka. Więc szanowni Państwo, pierwszy wykres, szansa na pivot Fed, to o czym sobie mówimy.
I na tym wykresie z Bloomberga przygotowałem Państwu, znaczy na tym polu przygotowałem dla Państwa dwa wykresy. Pierwszy wykres jest to czarna linia, jest to rentowność polskich obligacji dziesięcioletnich. Natomiast drugi wykres czerwony jest to wysokość stopy referencyjnej NBP aktualną. Co z tego wykresu wynika? Pierwsza kwestia to jest taka, że zwróćcie Państwo uwagę, że też przypomnę jakby rentowność obligacji, co to ma wspólnego z inflacją, co to ma wspólnego z Radą Polityki Pieniężnej i co to ma wspólnego ze stopami procentowymi. Rentowność obligacji dziesięcioletnich w tym przypadku jest to niejako wskaźnik, który jest wprost proporcjonalny do oczekiwań inflacyjnych. To znaczy, jeżeli inflacja ma rosnąć, to też rentowność obligacji wzrasta, bo ich cena spada. Więc krótko mówiąc, jeżeli rynek zakłada, że inflacja dalej będzie rosła, to wtedy rentowność obligacji automatycznie zaczyna rosnąć, która wynika właśnie ze spadku ich cen. Dalej, w związku z tym widzicie Państwo, jak ta rentowność obligacji dramatycznie zaczęła rosnąć pod koniec 2021 roku i cały czas też bardzo silnie rosła w roku 2022. Aktualnie widzimy, że jest pewna korekta, jest zmniejszenie tego, ale w ostatnim czasie też ta rentowność zaczęła trochę rosnąć. I teraz, co z tego wynika? Zwróćcie Państwo uwagę, że co do zasady, zarówno jak to miało miejsce tutaj w roku 2004, kiedy rentowność obligacji zaczynała spadać, to wyprzedzało decyzję Rady Polityki Pieniężnej o obniżce stóp procentowych. Taki scenariusz miał miejsce na przełomie roku 2004-2005. Dalej podobna sytuacja miała miejsce w roku 2008, bardzo podobna sytuacja. Dalej miało to miejsce w roku 2012, 2014, 2019. No i teraz właśnie jest to najtrudniejsza cała sytuacja, to znaczy co się stanie po tej prawej stronie wykresu, bo mówimy sobie, że analiza wsteczna zawsze skuteczna, ale jednak musimy postarać się przewidzieć, co może wydarzyć się dalej. Więc w tym przypadku widzimy też, co tu dużo mówić, drastyczny spadek rentowności obligacji polskich dziesięcioletnich, potem kolejny wystrzał i teraz mamy mocny spadek, jest jakieś odbicie korekcyjne. Inflacja w Polsce, zakładamy, że zacznie, ona powoli zaczyna spadać rok do roku, więc to też może, chociaż jest cały czas bardzo wysoka, jakby jasno trzeba to też podkreślić, stąd też rentowności tych obligacji, no to trzeba też jasno o tym wspomnieć, że są też na dosyć wysokim, jeżeli nie rekordowym poziomie. Natomiast zaczynają spadać. W związku z powyższym może to wskazywać, może być jakaś pewna sugestia, że powiedzmy, tak jak zakłada konsensus rynkowy aktualnie, Potencjalne spadki stóp procentowych, czy jakieś obniżki stóp procentowych mogą mieć miejsce najwcześniej w pierwszym kwartale 2023. To jest aktualny scenariusz, który gra rynek. Więc gdyby się okazało, że inflacja będzie spadała bardziej niż wszyscy zakładają, a pamiętajmy o tym, że mamy rok wyborczy, to pod koniec roku w bardzo sprzyjającym scenariuszu może Rada Polityki Pieniężnej nie tyle zacząć obniżać stopy procentowe, co już jakoś mówić jakieś bardziej konkretne deklaracje. I to może być woda na młyn, jeżeli chodzi o wzrosty, bo teraz widzimy, że było spora, spora przecena jest na WIG20. Mamy takie trochę wczoraj, dzisiaj mieliśmy takie wzrosty po ścianie strachu, z tego względu, że rozpoczął się sezon publikacji wyników okresowych. W tym tygodniu poznamy wyniki m.in. Banku i PKO, więc no to są to duże banki. Banki dosyć mocno oberwały przede wszystkim że opinią rzecznika TSUE, która była dla nich wyjątkowo niekorzystna. Pamiętajmy o tym, że ta opinia ona nie jest wiążąca w żaden sposób dla naszych organów sądowniczych. Czekamy wszyscy na wyrok TSUE, ale można jasno założyć, że ten wyrok TSUE, który gdzieś pojawi się powiedzmy w trzeci kwartał, drugi, trzeci kwartał tego roku, że będzie tożsamy z opinią rzecznika. Więc banki mocno oberwały, też czekamy na jakieś konkrety, jeżeli chodzi o wakacje kredytowe, które też będą istotnym czynnikiem ryzyka ciążącym na bankach. Więc krótko mówiąc, mamy na razie słaby sentyment na WIG20. To paliwo do wzrostu gdzieś powoli zaczyna się kończyć. Mamy teraz korektę, więc może jest to ciekawy moment, żeby rozważyć pewne inwestycyjne ruchy. A już jakie, to Państwo musicie sami te decyzje podjąć. Natomiast tak wygląda aktualna sytuacja, jeżeli chodzi o Radę Polityki Pieniężną i jeżeli chodzi o pivot RPP, jeżeli chodzi o rentowność obligacji, przy czym by też jest bardzo istotna kwestia wałkowana, ale jasno trzeba o tym powiedzieć, to też ostatnio natrafiłem na, no bo jakby pierwsza kwestia to jest wojna w Ukrainie, która oczywiście jakby ma kluczowym jest czynnikiem, jeżeli chodzi o nasz rynek, jeżeli chodzi o sentyment do naszego rynku, plus też jeżeli chodzi o polskiego złotego, który w ostatnim czasie się trochę się osłabił. Natomiast dlaczego tak się dzieje? Jeżeli chodzi o wojnę w Ukrainie, też można natknąć się na opinie wojskowych, zwłaszcza wydaje mi się, że dosyć ciekawą opinią podzielił się publicznie generał Waldemar Skrzypczak podczas wystąpienia w Tarnowskich Górach, gdzie przedstawił dosyć ciekawy scenariusz dla wojny w Ukrainie. Myślę, że warto o nim wspomnieć, bo jest bardzo istotny, zwłaszcza z punktu widzenia inwestowania na giełdzie i naszego rynku. To znaczy on powiedział, że jego zdaniem jako wojskowego może prawdopodobnym wydaje się scenariusz, w którym strona rosyjska może ustanowić władzę, nazwijmy to realną, w obwodzie donieckim i ługańskim, po czym ustanawiając tę władzę, niejako w jakimś stopniu anektując w dowolnej formie, strona rosyjska może w takiej sytuacji ogłosić jednostronne zawieszenie broni.
Strona rosyjska, czy Putin, może powiedzieć, że on już w tej sytuacji wojny dalej nie chce, on ugrał to, co chciał, w związku z powyższym on się z wojny wycofuje. I może być to pewien argument dla krajów, które tak pomagają Ukrainie tak trochę bardziej z przymusu, żeby jednak zaakceptować tę sytuację i powiedzieć sobie, no okej, Rosja już wojny nie chce, Rosja już ogłosiła jednostronne, trzeba to podkreślić, zawieszenie broni. W związku z powyższym możemy wrócić do business as usual, czyli możemy wrócić do normalnej sytuacji, no w końcu wojny przecież już nie ma, tak? Więc taki scenariusz przedstawia generał Waldemar Skrzypczak, jest to dostępne w internecie, można się z tym zapoznać, nagranie trwa półtorej godziny. Więc tam jest to zdecydowanie szerzej opisane. Natomiast w takiej sytuacji jest to, żeby jasno to wybrzmiało, jest to bardzo niekorzystna strona znaczy jest to niekorzystny scenariusz dla strony ukraińskiej. Natomiast jest to czynnik, który może wpłynąć pozytywnie na polski rynek akcji. Niestety, mimo że to jest scenariusz fatalny dla strony ukraińskiej, natomiast w takiej sytuacji też można powiedzieć, że w jakimś stopniu niesprawiedliwy, to jednak rynek tutaj polski, czy w ogóle rynki europejskie, taki scenariusz, trzeba jasno powiedzieć, że odebrałby prawdopodobnie bardzo pozytywnie, że jakby tutaj ta wojna już ma się ku końcowi z tej perspektywy w tym scenariuszu. Więc to jest ten główny czynnik ryzyka. Zakłada się, że może dojść do takiego rozwiązania gdzieś powiedzmy pod koniec roku, więc byłby to czynnik z jednej strony prowzrostowy dla naszego rynku, z drugiej strony też jakiś antyinflacyjny, z trzeciej strony też tutaj można powiedzieć o potencjalnym czynniku za obniżką stóp procentowych. Natomiast ja to mówię tylko pod kątem finansowym, natomiast kwestie jakieś inne, polityczne, to już zostawmy, niech każdy to sam sobie oceni. Więc tyle, jeżeli chodzi tutaj o właśnie pivot RPP. Dalej, jeżeli chodzi o aktualne nastroje na Wall Street, to chciałem Państwu pokazać dwa wykresy. To są wykresy Bull and Bear Indicator, czyli to jest wskaźnik nastrojów, nazwijmy to byczych i niedźwiedzich. <coughs> Przepraszam. Więc jak tutaj inwestorzy na Wall Street podchodzą właśnie do aktualnego sentymentu giełdowego. Pierwszy wykres po lewej stronie, zwróćcie Państwo uwagę, że tutaj jak to wygląda. W październiku no to był strong buy, tutaj nie trzeba nikomu tutaj o tym chyba wiele tutaj tłumaczyć. 21 lutego jeszcze było to 7,7, teraz nagle się okazuje, że jest to wskaźnik taki już coraz mocniej, niejako ten sentyment zaczyna powracać. Po prawej stronie widzicie Państwo też, jak on mocno odbił Niby tam się trochę skorygował, ale dalej odbija, więc tak jest trochę w połowie skali. Więc krótko mówiąc, jest taka sytuacja na Wall Street. Jedna osoba może powiedzieć, ok, to jest jakby ostatnia szansa, żeby może podczepić się do tego jadącego pociągu, który dosyć mocno wystartował i cały czas chyba jedzie. Natomiast druga osoba może powiedzieć, ok, to jest może cisza przed burzą i ostatnie jakieś, powiedzmy, podrygi przed recesją w Stanach Zjednoczonych i jej konsekwencjami dla biznesu, recesją, której bardzo głośno mówi przemysł i high-tech, przemysł amerykański, o której to recesji w Polsce raczej się nie usłyszy głośno. Więc chcę to Państwu pokazać, niech już każdy to oceni według własnego zdania, ponieważ jesteśmy takie tu dokładnie w połowie. Tutaj trudno coś zaprognozować, raczej bym podchodził ostrożnie, raczej bym chyba nie lekceważył informacji z rynku dotyczących potencjalnej możliwości wystąpienia recesji i ich skutków dla gospodarki. Natomiast aktualnie jakaś przeceny, chyba że ktoś chce inwestować długoterminowo, to znaczy w perspektywą półtora roku, 2 lat, to wydaje się, że jeszcze można znaleźć ciekawe, ciekawe spółki, które mogą w takiej perspektywie dać ciekawą stopę zwrotu. Dalej, szanowni Państwo, wracamy na rynek polski i PKN Orlen. Rekordowa dywidenda. Dzisiaj informacja między godziną 14 a 15, że właśnie PKN Orlen opublikował aktualizację strategii. Co jest dla nas istotne, jakby najważniejsze w tejże strategii, to jest to, że będzie to dywidenda za rok 2022, będzie to dywidenda rekomendowana w wysokości 5,50 zł na akcję. Jeżeli chodzi o wartość dywidendy w ujęciu nominalnym, jak i wartość dywidendy na akcję, jest to rekordowy wynik w historii spółki, o czym pisaliśmy już wcześniej, że taki scenariusz może mieć miejsce z uwagi właśnie na to, że mamy w tym roku rok wyborczy. Więc będzie to bardzo wysoka dywidenda. PKN Orlen dzisiaj zyskuje ponad 4%, więc to pozytywna informacja dla inwestorów, zwłaszcza, więc informacja dosyć, dosyć ciekawa, interesująca. Ale przede wszystkim chcemy tutaj powiedzieć sobie trzy słowa na temat tych wyników Orlenu, ponieważ dużo wokół tej spółki się dzieje, powiedzmy medialnie przede wszystkim, ale zanim to wydaje się, że trzeba wyjaśnić sobie trzy pojęcia, które są kluczowe w przypadku tejże spółki. To znaczy, pierwsze jest EBITDA LIFO tak zwana. Jest to jakby istotną kwestią w przypadku spółki właśnie tego typu jak Orlen jest to, że polskie prawo nakłada na takie firmy właśnie działające w sektorze paliwowym obowiązek gromadzenia zapasów, jeżeli chodzi właśnie o ropę naftową. I wartość tychże zapasów musi być co kwartał wyceniana, przeszacowywana zgodnie właśnie z cenami aktualnymi na światowych giełdach. Stąd też To EBITDA LIFO. LIFO to jest last in, first out, czyli to jest ostatnie weszło, pierwsze wyszło. Jest to metoda wyceny tychże zapasów, więc ta EBITDA LIFO to jest EBITDA oczyszczona właśnie z tego przeszacowania zapasów. Czy jest to EBITDA, to jest wynik operacyjny, czy wynik operacyjny właśnie nie uwzględniający tej wyceny zapasów. On jest po prostu bardziej może wiarygodny, ponieważ kwestia jest taka, że jeżeli ropa drożeje, to wtedy te właśnie zapasy, wartość tych zapasów podnosiłaby wyniki operacyjne, natomiast jeżeli tanieje, no to by obniżała, ale to nie jest, chodzi o to, żeby w tej EBITDA odciąć wyniki, które nie wynikają, jakby nie wynikają wprost z działalności operacyjnej, tylko właśnie z przeszacowania zapasów. To jest właśnie EBITDA LIFO. Dalej, są bardzo ważne dwie kwestie, zwłaszcza w przypadku Orlenu, to jest dyferencjał i modelowa marża rafineryjna. O tym się bardzo dużo mówi, jak Państwo sobie śledzicie FinTwita, to tam też różne opinie na ten temat można znaleźć. Jeżeli chodzi o dyferencjał, to jest kwestia przede wszystkim, ponieważ to jest kwestia taka, że Orlen w swoich rafineriach używa, stosuje czy wykorzystuje różne rodzaje ropy naftowej różnego pochodzenia. To znaczy jest to ropa Repco, czy potocznie zwana ropą Ural, czy jest to ropa rosyjska i jest to też ropa Brent, czyli ropa pochodząca z Morza Północnego. W jakich to aktualnie jest proporcjach, konia z rzędem temu, kto to znajdzie. Starałem się znaleźć w internecie na ten temat informacje, czy w sprawozdaniach finansowych nie znalazłem tego. Tutaj to też jest, więc jeżeli ktoś z Państwa znajdzie wiarygodne informacje na temat tego, ile aktualnie, jak to procentowo wykorzystywane jest przez PKN Orlen, tutaj właśnie ropa rosyjska, czyli ropa Ural, Repco, natomiast lub ropa Brent, to bardzo bym prosił w komentarzu, ponieważ takie informacji, no, żeby to była wiarygodna informacja, najlepiej potwierdzona w dwóch źródłach, byłoby to bardzo istotne. Dlaczego? Dlatego, że dyferencjał to jest właśnie różnica cenowa w surowcu właśnie w postaci ropy Ural i ropy Brent. Jest to kluczowe dla potem marży rafineryjnej i wyników spółki. Zwłaszcza, że dużo się o tym właśnie rozmawiało, że wojna w Ukrainie spowodowała znaczący spadek cen ropy właśnie Ural, czyli tej Repco, to zamiennie się tej nazwy używa. Znaczący spadek, stąd też mówiło się dużo właśnie o tych marżach rafineryjnych Orlenu. Zaraz dokładnie to powiem, czyli dyferencjał to jest różnica właśnie tutaj pomiędzy ceną ropy, w tym przypadku ropy Ural i ropy Brent. I dalej modelowa marża rafineryjna. Jest to właśnie, to też nie jest informacja, znaczy ta marża rafineryjna to też nie jest jakby totalnie tak kluczowo wyliczona. To jest pewna estymacja, pewne założenie, pewne przybliżenie. To jest pewna hipotetyczna zyskowość rafinerii, ponieważ te rafinerie też dosyć mocno starają się trzymać dla siebie informacje, ile tutaj, jakie surowce stosują, w jakich tutaj proporcjach, jak to wszystko wygląda. Jest to pewna przybliżona liczba, odwołująca się do pewnych rynkowych warunków, w jakich to właśnie działa rafineria. Jest to bardziej wskaźnik dla inwestorów i analityków. Nie jest tak by jeden do jednego, że jeżeli marża wynosi załóżmy tam $20, no to to znaczy to, że to jest równa się zyskowi. To jest pewna estymacja, pewne przybliżenie, ale można zakładać, że w jakimś tam stopniu pokrywa się z realną marżą uzyskiwaną przez spółkę, w pewnym przybliżeniu. I teraz jak to wyglądało? Jak to wyglądało dokładnie na przestrzeni ostatnich 2 lat. Przygotowałem do Państwa wykres. On jest na podstawie danych z raportów spółki ogólnie dostępnych, które sobie można pobrać i do własnych analiz wykorzystać. Te dane są w Excelu od razu gotowe, więc jest to o tyle wygodne. I teraz zwróćcie Państwo proszę uwagę na ten wykres, to znaczy pierwsza kwestia pomarańczowe słupki to jest właśnie ta modelowa marża rafineryjna. Dyferencjał to jest granatowy i cena ropy Brent to jest linia niebieska. Cena ropy Brent jest na osi prawej zaznaczona, żeby to było bardziej widoczne. Na osi lewej jest modelowa marża i dyferencjał. I teraz tak, co się od razu rzuca w oczy? Pierwsza kwestia to jest znaczący wzrost dyferencjału, czyli rozbieżności pomiędzy ceną ropy rosyjskiej i ropy Brent, czyli ropy z Morza Północnego od marca 2022. Powodem jest wojna w Ukrainie, tego chyba nikomu tłumaczyć nie trzeba. Dalej znaczący wzrost modelowej marży rafineryjnej. Jak to marżę w ogóle spółka wlicza, bo może najprościej będzie, to chciałem Państwu też pokazać. Na raporcie spółki jest to raport spółki z czwartego kwartału 2022 i tutaj w jaki sposób spółka wylicza marżę. Modelowa marża rafineryjna jest wyliczana w ten sposób, że przy założeniu, nazwijmy to, wydajności w wysokości 93,5%, jest to niejako produkty, czyli to jest przychody minus koszty, krótko mówiąc. Więc są to przychody w postaci benzyna 36%, diesel 43%, ciężki olej opałowy 14,5%, minus koszty w postaci 100% wsadu, czyli surowców, ropa i pozostałe surowce. To jest marża rafineryjna, dość logiczne dla Państwa, którzy już jesteście, powiedzmy, wprawionymi giełdowcami, więc doskonale wiecie, jak to się wszystko wylicza. Modelowa marża rafineryjna to jest dosyć istotne tutaj, co zostało przedstawione, to znaczy w jaki sposób wzrosły tutaj koszty. Benzyna 48%, jeżeli chodzi o przychody, tutaj sorry, przychody 48% wzrosła benzyna, diesel 13%, natomiast koszty wsadu ropa Brent wzrosła raptem 2%. To jest dosyć ciekawe, zwłaszcza że mamy znaczący wzrost marży rafineryjnej, więc tutaj spółka podaje, że wsad to jest 98 ropa Brent.
Tak to jest podawane. Natomiast co jest dosyć istotne w tym przypadku, co też budzi pewne pytania, to jest to, że mamy znaczący wzrost, <clears throat> przepraszam, mamy znaczący wzrost ceny ropy Brent tutaj i ten wzrost pokrywa się ze znaczącym wzrostem marży. To pierwsze pytanie dla osoby, która chociaż ma podstawową wiedzę finansową, jest takie, dlaczego, jakby skąd się bierze taka sytuacja, że rośnie nam cena surowca i równocześnie rośnie nam marża? No jakby surowiec, jakby cena surowca dla nas jest kosztem, więc w tym przypadku, jeżeli cena surowca rośnie, czyli koszty nam rosną, to marża powinna spadać. Natomiast ta marża znacząco wzrosła. Odpowiedzią jest dyferencjał, czyli różnica między ceną ropy Ural a ceną ropy Brent. Więc na to bym bardzo tutaj zwrócił uwagę. Wnioski już zostawiam Państwu do wyciągnięcia samodzielne. Natomiast jeżeli chodzi o samą spółkę czy koncern PKN Orlen, myślę, że warto też rzucić okiem na pewne tutaj liczby. Państwu przygotowałem już tradycyjnie z Bloomberga liczby, jeżeli chodzi o Orlen. Jeżeli chodzi o wycenę 1,35 PDE, aktualne bardzo tanio, prognozowane na ten rok i następny rok 4,18, 4,94 odpowiednio, więc tutaj tak to wygląda. Jeżeli chodzi o finanse, to też zwróćmy sobie na to uwagę. Szybki rzut oka. Jeżeli chodzi o pierwsza kwestia, która nas interesuje, czyli revenue, czyli przychody w tym miejscu, no to czwarty kwartał 2022, wzrost rok do roku 150% przychodów. Poprzednie kwartały też no, są rekordowe wyniki, za cały rok jest absolutnie rekordowy. Jeżeli chodzi o marżę, ta marża tutaj zysku brutto, ona jest też na znacząco wyższym poziomie, trochę zaczęła spadać w wyniku potwornych kosztów, zwłaszcza energii. Dalej EBITDA, no też tutaj dosyć dobrze się utrzymuje, jest to rentowne. Więc jeżeli chodzi o rentowność, przychody czy zysk netto, tutaj naprawdę to wygląda bardzo dobrze, sama spółka, czy koncern. Pamiętajmy o tym, że koncern też odnotował zysk na okazyjnym nabyciu, jeżeli chodzi o Lotos i PGNiG, więc to też te wyniki za czwarty kwartał, one tam były jakby oczyszczone z tych zdarzeń jednorazowych, natomiast te zyski były znaczące. Jeżeli chodzi o PGNiG, to był zysk na okazyjnym nabyciu w wysokości, jeżeli dobrze pamiętam, około 8,2 miliarda złotych, jeżeli chodzi o Lotos, to było ponad 5 miliardów, więc no to są kluczowe, znaczące liczby. Jeżeli chodzi tutaj dalej o <clears throat> same wyniki, co jest dosyć istotne i to też dla Państwa może być najbardziej, myślę, wydaje, że ciekawe, na co bym zwrócił uwagę.
Jak tutaj przede wszystkim weźmy tutaj ostatni kwartał 2022, czyli czwarty kwartał, weźmy tutaj przychody. I jak to wyglądało, jeżeli chodzi o przychody, które spółka wygenerowała i jaki był konsensus. Konsensus był na poziomie 94 miliardów, natomiast spółka pozytywnie zaskoczyła. Co dla Państwa jest najistotniejsze, revenue surprise. Ten tutaj surprise, czyli zaskoczenie, ile procent powyżej oczekiwań spółka, czy powyżej, czy poniżej, jak spółka zaskoczyła rynek. To znaczy, mamy konsensus ustawiony odnośnie konkretnej wielkości finansowej i tutaj mamy dalej zaskoczenie, in plus lub in minus. Spółka przez ostatnie 3 kwartały na poziomie przychodów zaskakiwała bardzo pozytywnie. Jeżeli chodzi o zysk operacyjny, EBIT, no to tutaj 60% powyżej oczekiwań, to chyba nie trzeba wiele tutaj na ten temat komentować. Jeżeli chodzi o EBITDA, to samo. Jeżeli chodzi o zysk netto, podobnie. Tutaj to były znaczące, no drugi kwartał tutaj było zupełnie inaczej, ale dalej były to bardzo wysokie oczekiwania, znaczy oczekiwania były niskie, natomiast stosunkowo, natomiast spółka bardzo pozytywnie zaskoczyła. No i teraz właśnie pytanie, jeżeli chodzi o samą spółkę, no to jakie mogą być perspektywy? Spółka jasno też mówi, że ten rok był, znaczy 2022, czyli ubiegły rok był rekordowy i raczej nie należy się spodziewać powtórki, jeżeli chodzi o tak rekordowe wyniki. Z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, znaczy nawet trzech. Pierwszy powód jest taki, że mamy na szczęście sytuację z normalizacją na rynku surowców. Na szczęście tutaj ceny zarówno energii, jak i przede wszystkim paliw zaczynają się w miarę normować, więc miejmy nadzieję, że paliwo po 8 zł już nigdy nas nie będzie straszyło. Znaczy nigdy, w najbliższym czasie. Pierwsza kwestia. Druga kwestia jest, mamy do czynienia z rokiem wyborczym, więc no, kwestia paliwa jest kluczowa dla każdej osoby, niezależnie od tego, na kogo zamierza głosować. Więc raczej wydaje się, że jakiś cap, powiedzmy, czy na paliwa mniej lub bardziej zakomunikowany może mieć miejsce. No to jest moja czysta spekulacja. No i trzecia kwestia, to co spółka podaje w swojej prezentacji, to jest przede wszystkim kwestia makroekonomiczna, to znaczy jak tutaj, że znacząco, znaczy zaczyna spadać konsumpcja paliw na świecie, czy to jeżeli chodzi o Polskę, czy jeżeli chodzi o Niemcy, Czechy, Litwę, czy tutaj głównych partnerów handlowych, z powodu właśnie tejże recesji. Więc ta recesja, czy spowolnienie gospodarcze, o którym dużo się mówi ostatnio, które przyjdzie, nie przyjdzie, czy w jakim stopniu, konsensus zakłada, że ma być to recesja raczej płytka, raczej krótkoterminowa, czyli około 2-3 kwartały. Krótko mówiąc, spowolnienie gospodarcze daje już o sobie znać w postaci spadku konsumpcji paliw. Więc te trzy czynniki, to znaczy wybory, to znaczy normalizacja na rynku surowców i to znaczy słabnąca gospodarka, one będą ciążyć na wynikach spółki. Plus pamiętajmy też o tym, Jest to spółka Skarbu Państwa, mamy rok wyborczy, więc może wrócić jakaś, powiedzmy, forma windfall tax, czyli podatku od zysków nadzwyczajnych w jakiejś formie, trudno powiedzieć, są to spekulacje, ale każdy inwestor myśli, że ma gdzieś z tyłu głowy, że te spółki Skarbu Państwa przed wyborami mogą gdzieś być pod presją właśnie czynników, powiedzmy, regulacyjno-ogólnopolitycznych. Więc tak bym to określił, więc krótko mówiąc, wyniki za czwarty kwartał tamtego roku i za cały rok były rekordowe, dywidenda będzie rekordowa, strategia jest dosyć ciekawa, myślę, że warto się z nią głębiej zapoznać, natomiast raczej w tym roku zdaje się, że ta już taka, powiedzmy, rekordowa sytuacja w przypadku Orlenu, ta koniunktura rekordowa raczej już miała miejsce i to już jest za nami. Szanowni Państwo, z mojej strony na dzisiaj to byłoby tyle. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Zapraszam do śledzenia nas, właśnie naszych webinarów, moich tutaj kolegów, czyli Przemysława Kwietnia, Michała Stajniaka, Łukasza Stefanika. Zapraszam też do wzięcia udziału w konferencji InvestCavs i do głosowania na swoich faworytów. Też tutaj osoby z naszej firmy z XTB są nominowane w wielu różnych kategoriach, więc zapraszamy do głosowania. Zapraszamy do udziału w konferencji, do wzięcia w niej udziału. Są różne formy biletów, jest to konferencja też transmitowana, więc myślę, że każdy może znaleźć coś ciekawego dla siebie. Ja ze swojej strony bardzo Państwu serdecznie dziękuję i zapraszam za tydzień o godzinie 16 w każdy wtorek na kolejny odcinek webinarium poświęconego głównie naszej polskiej GPW, czyli Bliżej Rynków. Dziękuję bardzo i zapraszam za tydzień.